Witamy na terenie najstarszego browaru w Polsce, browaru w Tychach, który nieprzerwanie od blisko 400 lat produkuje tutaj na Śląsku piwo. Znajdujemy się w najstarszej warzelni Europy. Warzelni, która została zbudowana w latach 20. i do dzisiaj produkuje się tutaj piwo w tym wnętrzu, które nie zmieniło się od 100 lat. To jedno z wielu miejsc znajdujące się na trasie wycieczki, którą każdy z Państwa może odbyć właśnie tutaj w browarze. Z przewodnikiem poznać tajniki warzenia piwa tyskiego od samego początku aż do linii rozlewniczej. Zobaczyć na żywo, jak warzymy piwo i zwiedzić również Tyskie Muzeum Piwowarstwa, jedyne muzeum w Polsce poświęcone tematyce piwa i jego historii. Browar to żywy zabytek techniki. Powstał tutaj pod koniec wieku XVII i rozwijając się sięgnął XXI wieku. Łączy się tutaj historia i nowoczesność w sposób nierozerwalny, tak jak tutaj w zabytkowych wnętrzach warzelni znajdują się wplecione ze smakiem najnowocześniejsze technologie. Tak wygląda cały browar. Produkcja oparta jest na tradycji i najnowocześniejszej technologii. Chcemy iść z duchem czasu, ale pamiętamy o tym, że historia jest naszym największym skarbem. Zapraszamy od poniedziałku do soboty. Odwiedzajcie nas. Czekamy.